Dzień dobry, jest piątek dwudziestego trzeciego sierpnia. Klaudia Russek, zapraszam na najciekawsze wydarzenia telewizji Streameo. Zaczynamy! Strażacy ochotnicy chcą kupić defibrylatory. Wycinka drzew w Rudawach Janowickich. Druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Sosnówce nie przestają zadziwiać. Dopiero co uzbierali pieniądze na remont wozu bojowego, teraz chcą rozpocząć akcję społeczną. Z pomocą ludzi dobrej woli chcą zakupić defibrylatory A E D i szkolić sąsiadów. Skąd ten pomysł? O tym Gabriela Stefanowicz.
O wielkim szczęściu może mówić siedemdziesięciolatek, mieszkaniec Sosnówki w gminie Podgórzyn. Podczas wizyty u lekarza doszło u niego do zatrzymania krążenia. Życie mężczyzny uratowali strażacy ochotnicy z miejscowej remizy.
Dowiedziałem się, że w gabinecie dentystycznym y, znajduje się pacjent, który posiada N Z K, nagłe zatrzymanie krążenia.
Mieliśmy troszeczkę szczęścia, zbiegło się to również szybką akcją, nie ukrywam, że ta akcja była przeprowadzona błyskawicznie i myślę, że to był nasz wspólny sukces.
Druhowie do ratowania życia mężczyzny użyli defibrylatora A E D, który kilka miesięcy wcześniej otrzymali z Funduszu Sprawiedliwości. Akcja ratunkowa trwała sześć minut. Stan zdrowia mężczyzny jest już stabilny, przebywa on w jeleniogórskim szpitalu.
Dla nas było to wyjątkowo ciężkie zdarzenie, gdyż y, pomocy udzieliliśmy człowiekowi, któremu można powiedzieć wszystko zawdzięczamy. Przede wszystkim on y, był inicjatorem wybudowania remizy naszej tutaj w Sosnówce.
Odklej folię z elektrody oznaczonej jeden. Przyklej elektrodę na odsłoniętą klatkę piersiową poszkodowanego.
Warunkiem dopuszczenia jakby tego urządzenia jest jego nieomylność, czyli należy założyć, że to urządzenie nie rozpozna w sposób niewłaściwy rytmu. Innymi słowy, do defibrylacji, czyli do dostarczenia impulsu dojdzie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy to jest zalecane zgodnie ze współczesną wiedzą medyczną.
Druhowie z Sosnówki postanowili pójść o krok dalej i z pomocą Funduszu Sołeckiego i ludzi dobrej woli chcą kupić więcej defibrylatorów i zamontować je w miejscach ogólnodostępnych. Jest to o tyle ważne, że na terenie gminy Podgórzyn znajdują się jedynie trzy tego typu urządzenia.
Chcemy również zorganizować szkolenie dla, dla mieszkańców naszej miejscowości, e, pokazać im, czym jest e, defibrylator A E D, jak proste może być jego użycie i że tak naprawdę z niewielką, bo to nic nie, tam naprawdę nie ma nic ciężkiego, z niewielkim własnym wkładem, choćby chęci, żeby przyjść na spotkanie, posłuchać, można uratować komuś życie.
Oczywiście no, ten element strachu zawsze występuje i właśnie my jako strażacy z O S P Sosnówka będziemy starali się ludzi oswoić z tego rodzaju działa, działaniem.
Inicjatywa strażaków jest bardzo dobra, bo Jak najbardziej tych urządzeń powinno być więcej. Nawet biorąc pod uwagę taką fakt, bo z tym trzeba się liczyć, że one na przykład przez dwa lata będą wisiały i nikt z nich nie skorzysta. Skalą wartości tego urządzenia jest fakt, że gdyby tego urządzenia nie było w tym miejscu i nie byłoby osób, które się zdecydowały go użyć, w tym wypadku strażaków, no to najprawdopodobniej ten człowiek, który, na którym użyto tego urządzenia, by nie żył.
Koszt zakupu defibrylatora to cztery i pół tysiąca złotych. Jeśli pomysł się przyjmie, to strażacy chcą nim objąć teren całego powiatu jeleniogórskiego.
Nadleśnictwo Śnieżka przeprowadziło wycinkę drzew w okolicach Sokolika i Krzyżnej Góry. Mieszkańcy Karpnik twierdzą, że wkrótce okolica będzie pozbawiona drzew. Nadleśnictwo uspokaja, że wycięto drzewa zagrażające życiu i zdrowiu turystów oraz zarażone kornikiem drukarzem.
Przez kilka dni na terenie leśnictwa Karpniki prowadzona była wycinka drzew w rejonie Góry Krzyżnej i Sokolików. Sprawa zaniepokoiła mieszkańców Karpnik, jak i sąsiadujących sołectw, którzy obawiają się, że prowadzone prace zniszczą ekosystem, jak również negatywnie wpłyną na rozwój turystyczny regionu.
Ludzie się obawiają po pierwsze, że walory turystyczne całkowicie, nasze góry całkowicie stracą, że tych turystów będzie mniej. Po drugie, tak jak mówiłem, aspekt wody, po trzecie aspekt wiatru, bo jeżeli wytniemy te wszystkie nasze drzewa dookoła, to, to jeżeli przyjdzie kolejna wichura, no to zamiast łamać drzewa w lesie i ten pierwszy opór, wyhamowanie tego wiatru na-, nastąpiło w górach, to, to, to po prostu to wszystko zejdzie na dół w doliny. No i ludzie boją się o własne życie.
W ostatnich dniach zamknęliśmy szlak na Krzyżną Górę. Decyzję tą podjęliśmy, ponieważ stwierdziliśmy, że nie możemy już dłużej czekać i musimy usunąć wszystkie drzewa, które zagrażały bezpieczeństwu nas ludzi tutaj, szczególnie turystów i leśników, a także bezpieczeństwu samego lasu. Były to głównie drzewa wywrócone przez wiatr, złamane przez wiatr.
Pamiętajcie, drodzy Państwo, że wyjeżdżając gdziekolwiek w Polskę, jesteśmy turystami tak samo jak Wy, ale tu, w tych lasach, czujemy się gospodarzami. I naszym obowiązkiem jest zadbać o to, żeby w tych lasach, naszych lasach, nic złego Wam się nie stało.
Drugim powodem wycinki drzew jest aktywność gradacyjna w tym okresie kornika drukarza.
Aktywność kornika faktycznie zwiększona w ostatnich latach wiąże się tak naprawdę z tym, że drzewa w naszych drzewostanach są osłabione. Powodowane jest to wcześniejszymi latami suszy, teraz y, mieliśmy też długi okres bez wody i to, że drzewa nie potrafią się obronić, jest sygnałem dla kornika, że może je zasiedlać, może się na nich rozwijać. Można powiedzieć, że z jednego zasiedlonego drzewa około dwustu do trzystu kolejnych może zostać zarażonych. I te nasze działania są czystą prewencją. Jeżeli nam się uda te drzewa wyciąć i wywieźć na czas, mamy pewność, że drzewostan pozostanie naokoło zdrowy i piękny, tak jak jest do tej pory.
W trakcie prowadzonych prac pracownicy leśni wycięli około sześćdziesięciu drzew stwarzających zagrożenie dla turystów, jak również zarażonych kornikiem drukarzem.
To już dziesiąta edycja popularnego festynu rodzinnego organizowanego przez Stowarzyszenie Goduszyn. Tym razem będzie to impreza dwudniowa.
Na najbliższy piątkowy wieczór, jak i sobotę warto zarezerwować sobie czas, by spędzić go miło i rodzinnie w Goduszynie podczas festynu Baw się z nami. Wystarczy powiedzieć, że dwudniowej imprezie towarzyszyć będzie aż osiem koncertów i wiele innych atrakcji.
Jest to dziesiąta edycja festynu. Zaczynaliśmy od stu kilku osób. W ubiegłym roku było nas tutaj, przewinęło się ponad tysiąc pięćset osób. W tym roku myślę, że pobijemy rekord. Przygotowaliśmy specjalnie dla Was różnego typu atrakcje.
W piątek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści odbędzie się koncert pa- pani Ewy Paprotnej. Po nim wystąpi zespół Ewenement. Będzie to koncert e, taki chilloutowy, do posiedzenia, do spotkania się z przyjaciółmi. E, natomiast w sobotę to już jest nasz typowy dzień festynowy. Od godziny piętnastej do godziny dwudziestej czwartej bawimy się pełną parą na boisku wielofunkcyjnym przy ulicy Goduszyńskiej.
Wtedy też uczestnicy będą mogli spróbować swoich sił w tańcu.
W tym roku rozwijamy się trochę bardziej tanecznie. Będziemy próbować i będziemy tańczyć, to na pewno. Taniec integracyjny Belgijkę. Oprócz tego przyjedzie do nas Szkoła Tańca Krzysztofa Cieślaka, która przedstawi swój pokaz taneczny i pan Krzysztof będzie nam pomagał uczyć się salsy. Po to, żeby trzydziestego pierwszego sierpnia na Placu Ratuszowym pobić rekord w tańcu salsy.
Dobra zabawa to nie jedyny cel organizatorów festynu, ponieważ wydarzenie będzie miało również charakter charytatywny.
Pomagamy Filipkowi Janasowi, jak zawsze. Filipek również bardzo mocno pomaga nam ze swoją rodziną. No i cały czas dążymy do tego, żeby zbierać pieniążki dla naszych dzieci, aby organizować zabawę mikołajkową, aby organizować różne dla nich wydarzenia, takie jak na przykład Dni Dziecka.
Festyn Baw się razem z nami, nie może was tam zabraknąć.
W najbliższą niedzielę w domu wczasowym Karolinka w Podgórzynie odbędzie się piknik ze sztuką przy Dziurawej Skale. Start imprezy zaplanowano na godzinę siedemnastą.
W najbliższą niedzielę dwudziestego piątego sierpnia w domu wczasowym Karolinka w Podgórzynie odbędzie się poplenerowa wystawa prac kilkunastu artystów biorących udział w ogólnopolskim plenerze rodzinnym Sztuka pod Dziurawą Skałą. Wydarzenie to jest swoistym fenomenem artystycznym. Po pierwsze, spotkania twórców nieprzerwanie odbywają się w tym miejscu od trzydziestu lat. Po drugie, przyjeżdża na nie już trzecie pokolenie. A po trzecie, jest to jedyne miejsce, gdzie artystom przy pracy może towarzyszyć ich rodzina.
Sprawa jest bardzo prosta. Zawsze my, plastycy, wyjeżdżamy na plenery, rodziny mają pretensje, nie wiadomo co robimy, a tutaj proszę bardzo, przyjeżdża żona, przyjeżdżają dzieci, Czyli pełne krycie, nie możemy podskoczyć, tylko malujemy. I w ten sposób minęło nam trzydzieści lat.
To jest dla mnie już piąty raz. Z wielką niecierpliwością czekałam na ten moment, kiedy rozpocznie się plener. Nigdy we Wrocławiu, czy w dużych miastach, w których mieszkamy, czy w jakichś innych terenach Polski nie powstanie idea, czy też taka po prostu kreacja przyrody, tutejszego pleneru, atmosfery, światła, no, rzeczy fantastycznych.
Tereny są przepiękne, w związku z tym inspiracja jest tak niesamowita, że, że, że no, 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 nie ma lepszego miejsca, przynajmniej dla mnie, który od trzydziestu lat tutaj przyjeżdża.
Możemy kreować własną przyrodę, tą przyrodę, możemy ją interpretować w własny sposób, jaki interpretujemy swoje dzieła, kubistycznie, abstrakcyjnie, ewentualnie realistycznie. W zależności od doświadczenia, od, od już ukształtowanego jak gdyby warsztatu i też idei, w której artysta istnieje.
W ogóle otoczenie jest takie kameralne, nie ma żadnych pokus, nie ma żadnych pierdół innych, tylko po prostu jest praca i przebywanie z własną rodziną, pracując.
Z całą pewnością do artystycznej rodziny zaliczają się państwo Klimczyńscy, którzy goszczą u siebie artystów od trzech dekad.
Podziwiać ich za to, naprawdę, po prostu, że trzydzieści lat znoszą no, najprzeróżniejsze rzeczy tutaj, bardzo grzeczne oczywiście, wszyscy zawsze malowali, ale jak to na plenerze, różne cuda się zdarzały. I oni to wytrzymali. Chwała im za to.
Poplenerowa wystawa będzie wyjątkową okazją do zobaczenia, co artystom grało w duszy przez ostatnie siedem dni.
Pokazujemy to, co po prostu, to, co akurat wyszło spod pędzla, to, co jest, co można z tym zrobić dalej, to jest, to jest inna kwestia. Mnóstwo prac jest już całkowicie skończonych, a te, które są w trakcie pracy, też w ogóle są atrakcyjne, dlatego że po prostu to pokazuje pewnego, w pewnym sensie warsztat w ogóle twórczy. Jak, jak to się odbywa, jak się dochodzi do tego, że zaczynając po prostu od białego płótna, kończymy na obrazie, który jest albo rewelacyjny, albo nie wyszedł i się wtedy go wyrzuca. No, prosta sprawa.
Wielkie otwarcie poplenerowej wystawy rozpocznie się o godzinie siedemnastej.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na poniedziałkowe wydarzenia.